Sedan, który łączy funkcjonalność i wygodę limuzyny ze sportowym nadwoziem w stylu coupé. Taki właśnie jest Lexus E S. Co czyni go wyjątkowym? Zacznijmy od środka. Jak przystało na samochód klasy premium, każdy szczegół został zaprojektowany w taki sposób, aby podróż była przyjemnością. Za bezkonkurencyjną wydajność odpowiada samoładujący napęd hybrydowy czwartej generacji. Ładuje się on zarówno podczas jazdy, jak i hamowania, dzięki czemu samochód jest w stanie często korzystać z silnika elektrycznego. O bezpieczeństwo podczas jazdy dbają najnowsze technologie Lexus Safety System. To między innymi dzięki nim Lexus E S został uznany za najbezpieczniejszy sedan klasy premium według Euro N C A P. Lexus E S, luksusowy sedan z nutą drapieżnego coupé. Znajdziesz go w salonie Lexus Warszawa Żerań, a nasz doradca z przyjemnością opowie Ci o nim więcej. Zapraszam.